Witajcie na kanale Gramy na Ekranie. Zapraszam na kolejną część filmiku King's Bounty Legenda. Dzisiaj na pewno skupię się nad rozwojem drzewek, trochę je zmodyfikuję. Nie będę chciał iść w magię chaosu, to znaczy to już wcześniej o tym mówiłem, bo to nie jest też oczywiście zła, zła wiadomość, można w to iść. Z tym, że wtedy nie będziemy tak mocno rozwijać naszych duchów szału, tak? Dlatego ja wolę się skupić jednak na tej wyższej magii. To daje mi trochę mniejszy bonus w tej chwili. No ale po pierwsze, później łatwiej będzie mi zebrać tą ilość run. No i po drugie, tak jak mówiłem, teraz będę rozwijał sobie duchy szału. Nawet już mogę zwiększyć sobie, bo, bo mogę sobie zwiększyć tą umiejętność, dlatego że zanim zbiorę, zanim zbiorę potrzebne mi runy, szczególnie runy magii, to ja na pewno znajdę jeszcze te runy, bo to jeszcze chcę rozwinąć umiejętność. Na pewno jeszcze znajdę runy mocy i runy umysłu, żeby sobie tamtą umiejętność rozwinąć. Ok, czyli udało się tutaj nam to podnieść. No i co, idziemy wykonać questa. Chcę wbić level po prostu. Tu mamy questa z chłopakiem. Teraz atakujemy do druida. Co prawda nie będę z nim walczył, ale... O, jest jeszcze jakiś skarb. Mogę tych pobić w sumie. Pokażę wam jeszcze umiejętność Inkwizytora, czyli dodawanie szału. To jest też bardzo ważne. Mam w tej chwili jedenaście punktów szału, tak? On dodaje od pięciu do dziesięciu. Niezależnie ilu tych inkwizytorów jest. A przynajmniej jak mamy jednego czy dziesięciu, to nie ma to znaczenia. Może w jakiejś tam większej liczbie. Czyli możemy już użyć sobie jednego ducha. Dobra, oj, no to był jakiś misklik trochę. Ale będę mógł użyć drugiego ducha też, więc mogę też strzelać już z kuli ognia.
Czyli teraz używamy drugiego. No, przyblokował mi mm, mojego konnego, więc ja znowuż użyję kuli ognia. A tego powinniśmy rozstrzelać. E, ten dostaje też obrażenia od trucizny, e, dlatego strzeliłem w kapłana. Dokładnie. E, zwiększa sobie e, obrażenia, ale też zwiększa się ilość szału potrzebny do, do tego. Ale na tą chwilę ja potrzebuję jak najwięcej obrażeń zadawać, więc... Dobra, wracamy do chłopaka. Pięknie, po drodze runa mocy. Zdejmowanie tak bezpośrednio chłopakowi amuletu kończy się jego śmiercią. Więc wolę, wolę odbyć walkę. Tym bardziej, że za każdą walkę dostajemy punkty doświadczenia. Zabijemy tego. Mam nadzieję, że uda się tego. No i co? Liczę na to, że ten goblin jakoś mi mocno nie skaleczy. Co się okaże oczywiście. Dodajemy sobie szał. Na szczęście nie. Na szczęście dał jakąś tam jednostkę. Jakiegoś tam buffa. Może się uda zabić tego. Nie udało się. Ale ja to staram się skończyć. Udało się. No dobra, no to teraz jesteśmy w dość komfortowej sytuacji. E, wiadomo, że jakaś jednostka na pewno zginie, ale e, ja będę w stanie ją pewnie uleczyć albo wskrzesić. A jeżeli nawet się to nie uda, czyli w stu procentach, to i tak powinno to być na tyle małe straty, że, że nie będzie większych problemów.
Fajnie. Strzelamy w tego. Trucizna też jeszcze mu zrobi jakąś krzywdę. Mogę chyba go uderzyć, bo jak widzicie nie, nie są to jakieś duże obrażenia, które ten gryf jest w stanie mi zadać z powrotem. No i skupię się na jakimś pewnie łuczniku. O, właśnie tak. Tu się uzdrowimy. Zabił mi jedną jednostkę. Trafił niestety krytycznie, ale na to nic nie poradzę. A i nie udało się zabić. No dobrze. Zróbmy tak. Pozbędziemy się e, większej ilości przeciwników. No duchy szału odpoczywają, więc e, nie mogę ich użyć w tej turze, mimo że już e, punkty szału posiadam. Zabijemy tego. No i ja tym się wstrzymam. Tym się uzdrowię. E, czemu się wstrzymałem? Bo chcę się wskrzesić. Chcę wskrzesić tą jednostkę i zobaczymy, czy, czy tam się uda. O, teraz nawet może dwie. O, super, udało się. Czyli używamy teraz ducha szału. Zabijemy misia. I kończymy naszego przeciwnika bez żadnej straty. Zapisujemy stan gry. No nie zawsze tutaj się uda pewnie bez straty, bo to zależy od tego, jak te gremliny strzelą. Mm, więc y, warto mieć zapisany stan gry przed y, tą walką i sobie go po prostu odczytywać, tak, jak ta walka nam się nie uda. Bo tu straty mogą być naprawdę sporo. Taki gremlin potrafi przestrzelić ze dwieście obrażeń, także jak strzeli w łucznika, to naprawdę ich dużo zabija, może zabić konnego bądź inkwizytorów, więc to już w ogóle byłaby dla nas tragedia. A wtedy nie tak łatwo będzie to już wskrzesić.
Okej. Zapisałem stan gry. Muszę wrócić do druida i zakończyć tego questa. Możliwe, że dostanę teraz level, bo nie wiem ile tam doświadczenia. Tak jest, dostałem level. Stosunek cztery dwa jeden. Wezmę obronę. I ja rozwijam dalej e, Władcę Dusz. Czyli będę zwiększał doświadczenie, tak? Doświadczenie będzie większe o dziesięć procent dla duchów. I to jest bardzo dobra dla mnie, dla nas wiadomość. Tym bardziej, że i tak to się przyda i tak, bo jak będziemy mieli kolejne duchy, no to one też muszą dość szybko wbijać to doświadczenie. A jak widzicie, jestem na zero z tymi runami, tych mam osiem, czyli potrzebuję dwanaście. No i tych brakuje mi po, po pięć, więc to jest wszystko do zrobienia. I chyba to było najbardziej optymalne rozdysponowanie w tej chwili tymi runami. Ok, myślę, że to tyle w tym filmiku. Zapraszam Was na kolejny filmik, który mam nadzieję, że pojawi się jeszcze dzisiaj. Pozdrawiam, hejka.